O 9:00, podczas których czytamy sobie Pismo Święte po to, żeby się unosić każdego dnia, bo uniesienie wstępuje w człowieka, gdy jest nakarmiony, a możemy się karmić oczywiście pokarmem fizycznym, <laughs> ale nie samym chlebem człowiek żyje, tylko każdym słowem, które pochodzi od Pana, czyli słowem z Pisma Świętego. Dlatego polecam czytać, robię to każdego dnia. Od kiedy zaczęłam robić to w swoim życiu, to właśnie czuję się coraz zawsze bardziej uniesiona. I chociaż dopadają mnie jakieś spadki motywacji, jak na przykład miałam dzisiaj rano i mi się wewnętrzny krytyk tutaj pcha do głowy, <laughs> że to, co robię, jest bez sensu, że nikomu to nie służy, nie pomaga, że to jest no w ogóle bez sensu po prostu. To mimo, że dla wielu może jest to bez sensu, to ja mocno wierzę, że jest w tym sens, ponieważ gdy zaczęłam to robić, moje życie zaczęło się zmieniać i jestem przekonana, że życie każdej osoby może się zmieniać na lepsze, bo my zmieniamy się na lepsze. To tak jak taki mem na Facebooku kiedyś krążył z okazji Nowego Roku, że Pan Jezus siedzi na ławce w parku z jakimś człowiekiem i mówi do niego: i pamiętaj, to nie nowy rok ma się zmienić, tylko ty. Nie? Dobrze, jesteśmy na księdze Nehemiasza. Wczoraj urwało nam transmisję, nie wiem w którym momencie, ale myślę, że tam się orientacyjnie wbije w ten moment. Generalnie czytamy o odbudowie <clears throat> świątyni i miasta. Dobra, czytam, żeby nie przegadać sprawy. <clears throat> Zabrał się więc arcykapłan Eliaszib <clears throat> wraz ze swoimi braćmi kapłanami do odbudowy bramy owczej. Poświęcili ją, wstawiwszy w niej wrota, prowadzili budowę aż do baszty 100 i aż do baszty Hananela i poświęcili ją. Obok nich budowali mężowie z Jerycha, obok zaś budował Zakur, syn Imriego. A bramę rybną budowali synowie Hasenai, opatrzyli ją w belki i wstawili w niej wrota, zasuwy i stworznie. <clears throat> Nie, i sworznie. Obok nich naprawiał Meremot, syn Uriasza, syna Kosa, a obok naprawiał Meszulam, syn Berechiasza, syna Meszezabela. Największym wyzwaniem są dla mnie te imiona. Obok naprawiał Sadok, syn Bany. Obok nich naprawiali mieszkańcy Tekoa, lecz przedniejsi z nich nie zgięli swego karku do służby dla swoich panów. Bramę staromiejską naprawiali Jojada, syn Peseacha, <clears throat> i Meszulam, syn Besodiasza. Oni ją też opatrzyli w belki i wstawili w niej wrota, zasuwy i sworznie. Obok nich naprawiał Melatiasz. Aha, i to wszystko tak, dobra, dobra, to może pominiemy, bo tak kto naprawiał co. Gdy zaś Sanbalat usłyszał, że my odbudowujemy mur, zapłonął gniewem i bardzo się oburzył i zaczął drwić z Żydów, mówiąc w obecności swoich braci i wojska samarytańskiego tak: Co ci nędzni Żydzi wyczyniają? Czy można im na to pozwolić? Czy zaczną składać ofiary? Czy chcą to dokończyć w jednym dniu? Czy z kupy gruzu na nowo ożywią te kamienie, które są przecież spalone? A Tobiasz Amonita, który stał obok niego, powiedział: choćby zbudowali to i tak, gdy lis skoczy na ich mur kamienny, zawali go. Słuchaj, Boże nasz, w jakiej jesteśmy pogardzie. Spraw, by ich urąganie spadło na ich własne głowy. Wydaj ich na łup w ziemi niewoli. Nie zakrywaj ich winy, niech ich grzech nie będzie zmazany przed Tobą, gdyż znieważyli odbudowujących. My zaś odbudowywaliśmy mur dalej i wkrótce cały mur był powiązany do połowy jego wysokości. Lud zaś ochoczo pracował. A gdy Sanbalat, Tobiasz, Arabowie, Amonici i mieszkańcy Aszdodu usłyszeli, że naprawa murów Jeruzalemu postąpiła naprzód, gdyż wyłomy zaczęły się wypełniać, zapłonęli wielkim gniewem. <clears throat> I wszyscy oni społem się sprzysięgli, aby ruszyć do walki z Jeruzalemem i spowodować w nim zamęt. Modliliśmy się więc do Boga naszego i wystawialiśmy dniem i nocą przeciwko nim straże. I mawiali Judejczycy: zwątlała siła tragarza, a gruzu niewiele, nie zdołamy sami odbudować muru. Wrogowie nasi zaś myśleli, nie powinni się dowiedzieć i spostrzec się, aż wpadniemy między nich, wybijemy ich i zatrzymamy robotę. Gdy tedy mieszkający obok nich Judejczycy przyszli i 10 razy nam powiedzieli, że ze wszystkich okolic, gdzie tylko mieszkają, ciągną wrogowie przeciwko nam, ustawiłem w niższych, otwartych miejscach poza murem lud według rodzin z mieczami, włóczniami i łukami. Widząc zaś, że się boją, <clears throat> wystąpiłem i rzekłem do przedniejszych, do naczelników i do pozostałego ludu: nie bójcie się ich.
<clears throat> Pana wielkiego i strasznego wspomnijcie i walczcie za waszych braci, za waszych synów i córki, za wasze żony i domy. A gdy nasi wrogowie dowiedzieli się, że ich zamysł jest nam znany i że Bóg go udaremnił, odstąpili od niego, a my mogliśmy powrócić wszyscy do muru, każdy do swojej roboty. No to cud. <clears throat> Lecz od tego dnia tylko połowa moich ludzi wykonywała pracę, druga ich połowa trzymała włócznie, tarcze, łuki i pancerze, naczelnicy zaś stali za całym domem judzkim. Odbudowującym mur tragarze ciężarów zajęci byli <clears throat> w ten sposób: jedną ręką wykonywali pracę, a w drugiej trzymali broń. Z tych, którzy budowali, każdy miał miecz przepasany do boku i tak budował. Trębacz zaś stał obok mnie. Wtedy rzekłem do przedniejszych i do naczelników i do pozostałego ludu: pracy jest dużo <clears throat> i na różnych miejscach. My zaś jesteśmy rozproszeni po murze, z dala jeden od drugiego. To też w miejscu, skąd usłyszycie głos trąby, tam się przy nas zbierzcie. Bóg nasz będzie walczył za nas. Tak to wykonywaliśmy pracę, podczas gdy druga ich połowa trzymała włócznie od pojawienia się zorzy porannej aż do wzejścia gwiazd. W tym czasie również <laughs> nakazałem ludowi, niech każdy nocuje w obrębie Jeruzalemu wraz ze swoim sługą, aby w nocy trzymali straż, a w dzień pracowali. A nikt z nas, ani ja, ani moi bracia, ani moi słudzy, ani moja straż przyboczna, nie zdejmowaliśmy naszego odzienia, każdy miał swoją broń pod ręką. Wtedy wszczął się wielki krzyk pospólstwa i ich żon na braci żydowskich. I tak, byli tacy, którzy mówili: naszych synów i nasze córki musimy dać pod zastaw, aby nabyć zboże i utrzymać się przy życiu. Byli też tacy, którzy mówili: nasze pole, nasze winnice i nasze domy musimy dać pod zastaw, aby nabyć zboże w czasie głodu. Byli wreszcie tacy, którzy mówili: pożyczyliśmy pieniądze na opłacenie podatku królowi, zabezpieczając je naszymi polami i naszymi winnicami. A przecież nasze ciało jest jak ciało naszych braci, a nasi synowie są jak ich synowie, a oto my musimy zaprzedawać w niewolę naszych synów i nasze córki, i niektóre z naszych córek już są zaprzedane, a my nie mamy w naszym ręku na to sposobu, gdyż nasze pola i nasze winnice należą do innych. I zapłonąłem wielkim gniewem, gdy usłyszałem ich krzyk i te słowa. Rozważyłem więc tę rzecz w swoim sercu i zbeształem przedniejszych i naczelników tymi słowy: ciężkie brzemię nakładacie jeden na drugiego. Następnie zawołałem przeciwko nim wielkie zgromadzenie.
I rzekłem do nich: myśmy według naszej możności wykupili naszych braci Żydów zaprzedanych poganom, a wy sprzedajecie nawet waszych braci i ci znów muszą być przez nas wykupieni. I oni zamilkli i nie znaleźli słowa odpowiedzi. I mówiłem dalej: niedobra to rzecz, którą robicie. Czy nie powinniście raczej chodzić w bojaźni przed naszym Bogiem, aniżeli narażać się na zniewagi pogan naszych wrogów? Również ja, moi bracia i moi słudzy mamy u nich wierzytelność w pieniądzach i w zbożu, lecz my ją im odpiszemy. Zwróćcie im więc niezwłocznie ich pola, ich winnice, oliwki i ich domy. Darujcie pożyczkę ich w pieniądzach, zbożu, w moszczu i oliwie, które wam są dłużni. A oni odpowiedzieli: zwrócimy i nie będziemy się ich od nich domagali. Tak uczynimy, jak ty mówisz. Wtedy ja przywołałem kapłanów i kazałem ich zaprzysiąc, że postąpią według tego słowa. Poza tym wytrząsnąłem zanadrze mojej szaty, mówiąc: tak niech wytrząśnie Bóg każdego męża, który nie dotrzyma tego słowa, z jego domu i z jego włości. Niech tak będzie wytrząśnięty i próżny. A całe zgromadzenie odpowiedziało: niech się tak stanie, i chwalili Pana, a lud postąpił zgodnie z tym słowem. I będziemy potem czytać o bezinteresowności Nehemiasza. Ale takie inspirujące to jest, nie? Że mimo trudnych okoliczności, mimo tego, że człowiek człowiekowi wilkiem, <laughs> to jednak gdzieś tam możemy się jako ludzie nawrócić, jeśli też mamy jakiegoś lidera, przywódcę, nie? Kogoś, kto nam uświadomi, jak dalej postępować. Dlatego też są momenty trudne w tym Starym Testamencie, bardzo trudne, ale jak się czyta całość, nie zatrzymamy się na tym trudnym momencie i nie wiem, i nie dopadnie nas zwątpienie i złość na to wszystko, to i mimo wszystko pójdziemy dalej, to za chwilę się okazuje, jak za rogiem się okazuje coś pięknego, jakiś cud, jakieś wielkie, piękne przesłanie. Więc to jest też taki przekrój, no jak naszego życia, różnych sytuacji i błędów, i sukcesów, i porażek, i radości, i świętowania, i zwątpienia. Ale jak tak czytamy, tak, na takiej jakiejś przestrzeni o tych różnych i postaciach, i sytuacjach, to nabieramy takiej, nie wiem, wydaje mi się, mądrości, jak właśnie postępować w naszym życiu. I tego nam wszystkim życzę, żeby owocem tych czytań właśnie była ta mądrość, która przecież z góry pochodzi. Całuję, pozdrawiam i zapraszam już na jutro. A zachęcam też właśnie do takich owocnych przemyśleń, co mi ten fragment pokazuje, nie? Jak ja się, Czy ta sytuacja, która tutaj miała miejsce, gdzieś tam metaforycznie też może mieć miejsce, jakby może mieć przełożenie do mojego życia, nie? Całuję. I dziękuję, że jesteście.